Na ligowych boiskach zaś
Niestety, górnicy spisują się w tym sezonie bardzo słabo. Jak na razie po 12 kolejkach zajmują dopiero 15 pozycję, a więc znajdują się w strefie spadkowej. Natomiast ich dzisiejszy rywal ŁKS zajmuje siódme miejsce.
w Zabrzu ligową retorykę wzbogacono o oksymoron.
Eksperymentujemy, chociaż są to mm, eksperymenty przemyślane i sprawdzone.
Zaś goście z Łodzi przystępowali do meczu z jasnym planem.
My chcemy wygrywać, w związku z tym atakujemy, nie blokujemy się i gramy tak samo u siebie, jak i na wyjeździe.
Po kwadransie gry ŁKS wyszedł na prowadzenie.
Groźna sytuacja i
1 do 0 dla ŁKS-u, 0-1 oczywiście. Masz rację, Edwardzie. Grzegorz Wędzyński.
Pięć minut później efektowną asystą popisał się wczorajszy solenizant.
jeszcze Hajto.
I
Kapitalny strzał. 1 do 1. Wyrównująca bramka dla piłkarzy z Zabrza, a strzelcem bramki
Marcin Kuźba, on ma tylko 18 lat, ale warto to nazwisko już powoli.
rzeczywiście już czwarty gol w tym sezonie.
Do przerwy wynik się nie zmienił. W rozmowach zaś nadal odbijały się echem niedawne ekscesy kadrowiczów.
Starsi zawodnicy, którzy już mają po 29-30 lat, a grają na zachodzie, chyba nie będzie trener ich powoływał, będzie budował nowy zespół na Mistrzostwa Świata. No i myślę, że akurat może ja też dostanę szansę i sprawdzę się w reprezentacji.
Rzeczywiście reprezentacja to jest wizytówką naszej polskiej piłki. Możemy być zawiedzeni, że to się tak wszystko nieprzyjemnie skończyło, bo tak trzeba stwierdzić.
Drugą połowę lepiej zaczęli gospodarze.
Wreszcie dopada Gapon. Strzeliwuje w pole karne, zagapił się i gol, gol, gol. Zagapił się, Rob- zagapił się Robakiewicz i bramka.
Zabrscy kibice wysłali wiadomość do kibiców ŁKS-u. W ich imieniu odpowiedział Marcin Mięciel.
ŁKS, co będzie? Dubicki? Jest! 2 do 2. To jest odpowiedź, proszę Państwa. Marcin Mięciel, to jest odpowiedź.
A tu druga riposta. Ostatnie słowo należało jednak do przebojowego osiemnastolatka z Górnika.
Ach, piękne złożenie się do strzału i proszę Państwa, niezwykle efektowny gol.
Co za bramka! Co za gol!
Marcin Kuźba, hat-trick w tym spotkaniu.
Fantastyczny!
Ten dzień jest właśnie najszczęśliwszy w moim życiu, bo strzeliłem trzy bramki właśnie w pierwszej lidze. To jest moja szósta bramka i właśnie bardzo się cieszę z tego. No, moim wzorcem właśnie jest Marco Van Basten, ale właśnie zakończył karierę już. No i pff, myślę, że piłka nożna właśnie dużo straci na tym, że już nie gra.
Jedna gwiazda odchodzi, druga zaczyna błyszczeć. Dziś można się tylko zastanawiać, co by było, gdyby nie kontuzje.